Generalnie już tak mam od pewnego czasu, że mało co robi na mnie jakieś piorunujące wrażenie. Wybieram komiksy najlepsze, które przeczytałem w zeszłym roku i okazuje się tak samo, że są to tytuły dobre, nawet bardzo dobre, ale nie porobiły mnie tak jak kiedyś. I próbuję zwalać to na różne czynniki. Może po prostu jestem za stary i trudno na mnie zrobić wrażenie. Może przeczytałem za dużo i tak samo no trudno jest wyjść powyżej pewną średnią. A później okazuje się, że jednak nie, bo trafiam na moją nową, kolejną ulubioną serię i mam ochotę zapytać: Blacksad, gdzie byłeś przez całe moje życie? Serię Blacksad stworzyli dwaj Hiszpanie, Juan Diaz Canales i Juanjo Guarnido. Panowie poznali się pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Łączyła ich ogromna pasja do komiksów i animacji oraz skupienie wokół hiszpańskiego rynku, który, ogólnie mówiąc, nie był zbyt duży. Juanjo Guarnido wyprowadził się najpierw z Granady do Madrytu, by zwiększyć trochę swoje szanse na sukces, a gdy zebrał dosyć pokaźne portfolio, to zaczął aplikować do Disneya i po jakimś czasie udało mu się objąć posadę przy filmie Tarzan, gdzie był wiodącym animatorem postaci Lamparta Sabora. Po zakończeniu prac i ze zdobytym doświadczeniem Guarnido i Canales zaczęli szukać we Francji wydawcy dla swojej serii Crime Noir, nad którą pracowali od pewnego czasu. Francja była znacznie większym rynkiem niż Hiszpania i udało im się znaleźć odpowiednią oficynę. Tym sposobem pierwszy album Blacksada ukazał się nakładem Dargaud w listopadzie dwutysięcznego roku. Od tamtej pory ukazały się cztery kolejne około pięćdziesięciostronicowe tomy. Blacksad został przetłumaczony na całe mnóstwo języków i zebrał sporo nagród za praktycznie każdy ze swoich tomów. Około dwa tysiące szóstego roku rozważano ekranizację, której reżyserem miał być Louis Leterrier i którą budżetowano na około sto milionów dolarów, ale ostatecznie nic z tego projektu nie wyszło. Dwa lata temu ukazała się gra komputerowa Blacksad Under the Skin, która podobno jest krapem, ale nie wypowiem się, bo sam nie grałem i nic po prostu nie wiem tak z pierwszej ręki. Zmierzam w każdym razie do tego, że coś tutaj jest na rzeczy, bo małe marki nie wyrastają do dużych rozmiarów od tak z niczego bez pokrycia. Przyjrzyjmy się więc teraz poszczególnym albumom, by zrozumieć, na czym polega fenomen Blacksada. Tom pierwszy. Pośród cieni. W tym komiksie poznajemy tytułowego bohatera, Johna Blacksada. Jest prywatnym detektywem, kręci się po różnych miejscach na świecie w poszukiwaniu pracy. Raz odnajduje zaginionych, raz rozwiązuje zagadki kryminalne, innym razem jest ochroniarzem bogatych ludzi. Czasem staje się również aniołem zemsty, ale zawsze w sytuacjach, gdy moralność nie pozwala mu zostawić kogoś przy życiu. Akcja Blacksada rozgrywa się w świecie antropomorficznych zwierząt gdzieś około połowy dwudziestego wieku, a sam główny bohater musi co i rusz mierzyć się z widmami tamtych czasów, ale do tego jeszcze wrócimy.
Pośród cieni opowiada o sprawie zabójstwa słynnej aktorki Natalie Wilford, która była dawniej kochanką Blacksada, a jeszcze wcześniej on był jej ochroniarzem. John zaczyna sprawdzać otoczenie zamordowanej, poznaje ludzi, z którymi trzymała się przed śmiercią, próbuje dociec, kto i dlaczego mógłby chcieć ją zabić. Jednocześnie dwóch silnorękich typów zaczyna deptać mu po piętach, a komisarz policji przyznaje wprost, że nie rozwiąże tej sprawy, bo ma naciski z góry, by ją zatuszować. I w tym momencie Blacksad musi doprowadzić sprawę morderstwa do końca. Sam, jak przystało na bohatera czarnych kryminałów z poczucia własnej, osobistej moralności. Fabuła tego albumu nie ma w sobie nic nadzwyczaj oryginalnego, ale jest to naprawdę dobrze warsztatowo zrealizowany noir. Narracja Johna jest kapitalna, tempo akcji idealnie wyważone. Serio, nie pamiętam, kiedy ostatnio czytałem tak świetny narracyjnie komiks. Dodatkowo rysunki Juanjo Guarnida to jest jakiś overkill. Każdy panel ze względu na szkic, tusz czy kolorowanie akwarelami nadawałby się do oprawienia i powieszenia na ścianie salonu w ramce. To są dzieła sztuki. A układają się w sekwencje tak kapitalne, że podczas czytania czułem się, jakbym oglądał jakiś filmowy klasyk. I czuję się w obowiązku wyjaśnić tutaj jedną rzecz. Tylko ten pierwszy tom narysowany jest aż tak dobrze. Kolejne reprezentują wysoki poziom i w sumie niczego im nie brakuje, ale niestety nie udaje im się osiągnąć wirtuozerii tego pierwszego albumu. I okej, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o pierwszym tomie. On robi bardzo dobrze to, co powinien zrobić, czyli zachęca bardzo skutecznie do sięgnięcia po więcej. Tom drugi, Arktyczni. Ten album opowiada historię zaginięcia dziecka czarnej kobiety gdzieś na przedmieściach. Matka nie zgłasza zdarzenia na policję, ale sprawa i tak trafia do Blacksada, a żeby ją rozwiązać, ten musi zinfiltrować tak zwanych arktycznych. Faszystowskie stowarzyszenie, do którego mogą należeć tylko krystalicznie czysto biali obywatele. Ten tom fantastycznie eksploatuje świat przedstawiony, który z jednej strony jest zlepkiem takich fikcyjnych tematów i fikcyjnych postaci, ale ewidentnie inspirowanych prawdziwymi. Bawi się trochę chronologią tego, co historycznie miało miejsce, bawi się trochę czasem, ale bez problemu znajdziecie tutaj odniesienia do takich rzeczy jak Partia Czarnych Panter, jak Ku Klux Klan, czy jak wojna rasowa. W tym momencie wypadałoby trochę więcej powiedzieć o tych antropomorficznych zwierzętach, którymi zaludniony jest świat komiksu. Wygląda to trochę podobnie jak w Mausie, Wbrew naturze czy Zootopii, ale działa jednak inaczej. W Blacksadzie to, jakim jesteś zwierzęciem, nie wiąże się bezpośrednio ani z rasą, ani z narodowością. Bardziej odpowiada stereotypowym cechom tych zwierząt. Lisy są przebiegłe, koty szybkie i zwinne, psy są tropicielami, a wilki czy lwy są na szczycie łańcucha pokarmowego, co czyni ich przywódcami. Jednak do rasy odnosi się kolor tych zwierząt, co jasno daje do zrozumienia, że John jest Afroamerykaninem, a arktyczni uważają siebie za Aryjczyków.
Intryga kryminalna jest tutaj tak oryginalna i zakręcona, że James Ellroy by się jej nie powstydził. Fantastyczna rzecz, świetnie rozłożone akcenty i fenomenalnie poprowadzona fabuła. A dodatkowo pojawia się tutaj Weekly, czyli taki trochę sidekick naszego głównego bohatera, dziennikarz pracujący w jakimś brukowcu, który z czasem staje się najlepszym przyjacielem Blacksada i który myje się gdzieś raz na tydzień, co prowadzi do wielu zabawnych sytuacji. Tom trzeci. Czerwona dusza. Ten tom bierze na warsztat erę makartyzmu w Stanach Zjednoczonych. Blacksad trafia na odczyt dotyczący energii atomowej, w którym bierze udział jego przyjaciel z dzieciństwa, Otto Lieber, człowiek, który stworzył, czy był jednym ze współtwórców bomby atomowej. Tylko że ze względu na lewicowe poglądy Ottona, aktualnie jest on przedmiotem śledztwa prowadzonego przeciwko wrogom ojczyzny. Podobnie jak jego przyjaciele artyści, którzy mieszkają gdzieś na odludziu i próbują tworzyć w spokoju, z dala od niepokojów społecznych. Do czasu, aż jeden z nich zostaje zamordowany, a Blacksad dochodzi do wniosku, że celem ataku miał być jego przyjaciel. Rozpoczyna się poszukiwanie mordercy, a agenci F B I zrzeszeni wokół senatora, którego pierwowzorem musiał być McCarthy, sieją ferment w społeczności lewicowych artystów. Sprawa ma jednak drugie dno. Okazuje się, że cała ta bohema artystyczna mogła mieć jakiś wpływ na wyprowadzenie z U S A do Rosji planów bomby wodorowej i Blacksad musi teraz odkryć kanał przerzutowy i zapobiec wydostaniu się właśnie tych planów. Ten album świetnie łączy w sobie atmosferę antykomunistycznej nagonki tamtych czasów, połączoną ze strachem przed zagładą nuklearną. To jest jednocześnie komiks, w którym występuje zdecydowanie najwięcej bohaterów inspirowanych postaciami historycznymi. Znowu dostajemy tutaj bardzo oryginalną i ciekawie zakręconą fabułę ze świetnym, nieoczywistym zakończeniem. No i po raz kolejny jestem zauroczony tym, jak dobrze napisani są tutaj bohaterowie i jak ich motywacje napędzają fabułę, zamiast odwrotnie. Nie ma tutaj pretekstowości, czego o wielu innych, czy komiksach, czy książkach, czy filmach, no powiedzieć nie można. Tom czwarty. Piekło, spokój. Ten tytuł przenosi akcję do Nowego Orleanu. Jazzu, voodoo, narkotyków i Mardi Gras. Swoją drogą, wiedzieliście, że Mardi Gras to taki ichni śledzik? Że odbywa się to zawsze we wtorek przed Środą Popielcową? No, to już wiecie. W każdym razie Blacksad zostaje wynajęty do odnalezienia wybitnego pianisty jazzowego, Sebastiana Littlehanda Fletchera. Im więcej informacji John o nim zbiera, tym bardziej sprawa zaczyna wydawać się śmierdząca. Fletcher jest narkomanem, który zawiódł już tyle osób, że żaden szef klubu nie chce pozwolić mu występować u siebie. Dodatkowo zostawił żonę w ciąży i zniknął jakiś czas temu.
Odnalezienie Little Handa okazuje się być mniejszym wyzwaniem niż odkrycie prawdy o historii jego kapeli. Skąd wzięli się ci muzycy, co ich poróżniło i ostatecznie jaka historia wydarzyła się w kulisach tego wszystkiego. To jest kolejny tom, który w kwestii fabuły nie idzie na łatwiznę i znowu oferuje nam coś oryginalnego. Gdyby ktoś przyciskał mnie do muru, pytając, czy jest równie dobrze jak w poprzednich tomach, to szczerze mówiąc, niestety nie. Jest trochę gorzej. Ale tylko trochę i to nadal bardzo dobry komiks. Tom piąty. Amarillo. Ten tom przypadł mi do gustu najmniej, bo jest jakoś dziwnie zawieszony gdzieś pomiędzy thrillerem czy kryminałem, a opowieścią drogi i nie do końca sam wie, w którą stronę chce zmierzać. Blacksad przyjmuje zlecenie odprowadzenia auta pewnego bogatego człowieka do jego domu, po czym to auto zostaje mu skradzione. Złodziejami są dwaj pisarze. Jeden jest odnoszącym sukcesy poetą, którego ego urosło do niebotycznych rozmiarów, a moralność stała się względna. Drugi jest delikatnym i introwertycznym prozaikiem, który dopracowuje swoją książkę. Muszą spotkać się z agentem tego pierwszego, by dostać zaliczkę za swoje wypociny. Ale konflikt w ich przyjaźni narasta do tego stopnia, że tylko jeden wyjdzie z tej potyczki cało. Blacksad w pogoni za skradzionym autem rozwikła nie tylko ich zagadkę, ale również trafi do trupy cyrkowej, gdzie jedna z artystek będzie skrywała zupełnie inny sekret. Cenię w tym tomie odniesienia do poprzednich albumów, wracają tutaj drugoplanowe postaci z Czerwonej Duszy, na przykład dwaj agenci F B I czy poeta Greenberg, który w trzecim tomie wystąpił epizodycznie. Całościowo jednak uważam, że to jest najgorszy z pięciu wydanych do tej pory albumów. Fabularnie nie do końca wie, dokąd chciałby zmierzać, sprawa auta nigdy się satysfakcjonująco nie kończy, a oddanie się w ręce sprawiedliwości jednego ze złoczyńców na koniec tego komiksu jest trochę jednak naiwne. To nadal jest dobry komiks z wciągającą fabułą, historia czerpiąca z wielu inspiracji, ale nadal bardzo oryginalna. Tylko że seria Blacksad przyzwyczaiła mnie na tym etapie do albumów wybitnych czy bardzo dobrych i w porównaniu do nich to jest spadek formy. Amarillo ukazało się w dwa tysiące czternastym roku i od tego czasu nie było żadnego nowego tomu z Blacksadem. Jednak w dwa tysiące szesnastym poszła fama o planowanej publikacji kolejnego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podobno miały się ukazać dwa kolejne tomy i podobno były już ukończone, ale nic się nie ukazało. Natomiast niedawno na swoim Instagramie Diaz Canales poinformował, że w tym roku dostaniemy nowego Blacksada. No cóż, ja czekam i myślę, że te sześć lat, czy prawie siedem, które upłynęły od premiery poprzedniego albumu, to jest wystarczająco dużo czasu, by twórcy mogli oddać w nasze ręce coś jakościowo zbliżonego do tych pierwszych albumów, pierwszych trzech, a niekoniecznie ostatnich dwóch.
Wiele komiksów czerpie z estetyki noir, nie do końca rozumiejąc, co tak dobrze działało w filmach z Bogartem w latach czterdziestych czy podobnych obrazach. Ten relatywizm moralny w dynamicznie zmieniających się czasach, przeświadczenie, że bohater wojenny może być draniem w czasach pokoju, a czuły kochanek może dekadę później zmienić się w zgorzkniałego oportunistę. Ed Brubaker, Juan Diaz Canales, Fabien Nury i James Ellroy rozumieją. Dla nich noir to nie są kryminały z nałożonym czarno-białym filtrem, tylko to są opowieści o pewnej względności moralnej i o tych obszarach, gdzie prawo i etyka niekoniecznie idą ze sobą w parze. Jeśli chcecie spróbować Blacksada, bardzo polecam Pośród cieni, Arktycznych i Czerwoną duszę, a jeśli zakochacie się w tych albumach, to możecie śmiało sięgać po dwa kolejne. Blacksad z miejsca dołączył do moich must-have'ów, do tytułów, dla których warto kupić kolejny regał do salonu. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku Spoiler Included. Dajcie znać, jak wam się oglądało i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Cześć, cześć, cześć.